Cześć! Przy ostatnich kilku wyzwaniach, które pewnie widzieliście na tym kanale, mogłem budować tylko i wyłącznie z jakichś tam konkretnych bloków. Teraz wpadłem na kompletnie inny pomysł. Nie będę miał żadnego ograniczenia bloków, znaczy będę miał ograniczenie, ale będę mógł budować z jakiegokolwiek bloku chcę, ale będę miał tych bloków tylko i wyłącznie sto i będę musiał zbudować domek ze stu bloków. W sumie na pierwszy rzut oka wydaje się, że to jest dużo, ale uwierzcie mi, żeby zbudować domek ze stu bloków, to serio trzeba się postarać, tym bardziej, że to, to jak postawiłem tutaj te dziewięć bloków, to jest praktycznie jedna dziesiąta tego, ile mamy do wykorzystania, więc serio ciężko zbudować cokolwiek. Zresztą zaraz zobaczycie, jak będę to robił. Próbowałem sobie już to przed odcinkiem ogarnąć, no i szczerze mówiąc, na trzy próby udało mi się tylko i wyłącznie raz. I to za drugim razem. Pierwszy, pierwsza próba i ostatnia była nieudana, więc mam nadzieję, że tym razem się uda. Więc trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapeczki w górę, zostawiajcie subskrypcję, piszcie w komentarzach, co może być kolejnym tematem wyzwania, a my lecimy z budowaniem tylko i wyłącznie ze stu bloków. Jako pierwszy domek chciałbym zrobić coś nowoczesnego. W ogóle powinno wam się co jakiś czas odświeżać na ekranie, ile bloków postawię, w sensie za każdym razem, jak będę je liczył, będzie się wyświetlać na ekranie, ile ich postawiłem. Chciałbym jako pierwszy domek zrobić coś takiego bardziej nowoczesnego, jako że rzadko takie rzeczy robiliśmy, zazwyczaj robiliśmy jakieś takie średniowieczne, to tym razem postawimy na coś takiego, tylko czemu pada deszcz? Zacznijmy może od trzech podstawowych ścian. Zróbmy sobie je z białego konkretu, czyli białego betonu, bo on, szczerze mówiąc, jest takim jednym z bloków, które do modernu się jak najbardziej nadają. I policzmy, ile mamy tutaj bloków. Tu jest dwanaście, tu jest dwanaście po drugiej stronie i tu będzie sześć, czyli łącznie będzie ich trzydzieści. I w tym momencie macie na ekranie, proszę bardzo, pstryk, tu się pojawiły i tam się będą pojawiać aktualizacje odnośnie bloków, więc możecie śledzić na bieżąco, ile ich jest i czy zmieścimy się w limicie. Swoją drogą mam nadzieję, że się nie pomylę i mi tego nie wypomnicie w komentarzach, ale śledźcie i patrzcie na bieżąco, czy na pewno się nie pomyliłem, więc dajcie znać, czy jest wszystko ok. A teraz tak, jako że to jest modern, nie wiem jak wy, ale ja najbardziej w modernie lubię używać kolorów szarych oraz białego. Ostatecznie nieraz dodaję sobie jakieś drewno, na przykład świerkowe deski, ale tym razem stawię tylko i wyłącznie na te dwa bloki. No i postawimy sobie naprzeciwko tej ściany drugą ścianę, troszeczkę większą, o jedną kratkę od każdej tutaj. Proszę bardzo. I ile to jest bloków? osiem plus osiem plus osiem, czyli łącznie dwadzieścia cztery. Dodajemy do trzydziestu, mamy łącznie pięćdziesiąt cztery. Zostało nam mniej niż połowa bloków. No i widzicie, jak to szybko mija. Mógłbym sobie teraz tutaj zrobić coś takiego, bo pasuje mi to do takiego nowoczesnego domku, ale wydaje mi się, że może mi nie starczyć bloków, więc jednak pójdę w, w troszeczkę inny pomysł. A konkretniej, wezmę w tym momencie sobie jakieś półpłyteczki, na przykład półpłytki mm, świerkowe albo gładki kamień. Zastanawiam się, które będą lepsze. Zaraz sobie je porównam. Żałuję, że nie jesteśmy na live, bo mógłbym was teraz zapytać, które są lepsze. Chociaż wydaje mi się, że jednak świerkowe będą tutaj bardziej pasować, więc postawię na świerkowe. Drugie pytanie, czy świerkowa półpłytka liczy się jako e, pół bloku, czy jako cały blok? No wiecie co? Możemy to zaliczyć jako cały blok, tak właściwie, żeby już nie komplikować. Dobra, zaliczmy jako cały i tyle. Trochę to nie fair, ale no niech już będzie, zaliczymy to jako cały bloczek. I proszę bardzo, mamy taką dekorację przy dachu. Pytanie, ile to jest teraz bloków? Czekajcie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli dziesięć w tym segmencie, dziesięć w tym segmencie, jejku, to już będzie łącznie siedemdziesiąt cztery I teraz dochodzą jeszcze tutaj osiem, czyli siedemdziesiąt cztery plus osiem, bo ja matematyka się odzywa, nawet przy dodawaniu mam problem. Dobra, osiemdziesiąt dwa, no wiedziałem od początku, to nie, że musiałem sobie to policzyć, nie, nie, nie ma tak. Czyli zostały nam tylko i wyłącznie osiemnaście bloków, no powodzenia żelazny. Zróbmy sobie daszek, bo o dachu trzeba pamiętać, e, to będzie kolejne sześć bloków i weźmy się za szyby. Jako że jeśli zniszczymy tutaj dwa bloki i będziemy chcieli postawić drzwi, to teoretycznie postawimy jeden blok za dwa bloki, więc usuwamy osiemdziesiąt osiem, dajemy osiemdziesiąt sześć, e, teraz dodaję tutaj drzwi, niech będą te, no i dodajemy jeden bloczek, więc proszę bardzo, osiemdziesiąt siedem bloków, nawet zaoszczędziłem, ale fajnie. No i standardzik, szyby tutaj akurat wszędzie muszą być, tutaj teraz się nic nie zmieni, bo za jeden blok stawiam jeden, więc akurat w liczniku nic się nie zmienia. No i praktycznie nasz domek będzie gotowy, ale nadal mamy dwanaście bloków do wykorzystania, a chciałem je wykorzystać do ostatniej, do ostatniego bloku, więc weźmiemy sobie dla dekoracji świerkowe liście. Ej, mamy jeszcze dwanaście bloków, więc uwaga, nie, jedenaście, sorry, mamy trzynaście bloków, ej, to nawet sporo. I znowu zaczęło padać, no nie. No to plan jest taki, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzynaście! Idealnie sto bloków, proszę bardzo, ale to pięknie się tutaj zmieściliśmy, ale epicko. Dobra, posłuchajcie, w takim razie zbudowaliśmy domek tylko i wyłącznie ze stu bloków. Nie jest może on szczytem marzeń, ale wydaje mi się, że jest całkiem ładny. Naprawdę, szczerze mówiąc, bardzo chętnie mieszkałbym w takim. Zobaczmy, jak on wygląda w środku. Pewnie nie jest zbyt wielki, chociaż no, wszystko się zmieści. Właściwie teraz już nie liczymy tego do, do normalnej y, gry, jako że już budowaliśmy domek. Tematem była budowa domku, a nie dekorowanie w środku, więc możemy sprawdzić, ile tu rzeczy się zmieści. Postawimy sobie łóżko, tu się zmieszczą jeszcze skrzynki, tutaj się zmieści crafting na luzie, jeszcze jakieś do góry nawet, no nie, na dachu może niekoniecznie, ale w podłodze sobie możemy dać piecyki, więc na luzie w takim domku można sobie zamieszkać. No i wydaje mi się, że jak na sto bloków daliśmy radę. Ale nie uciekajcie jeszcze z tego odcinka, mimo że wyzwanie już wygraliśmy, spróbujemy zrobić sobie jeszcze jeden domek, tylko bardziej prosty, taki, który moglibyście faktycznie zbudować na survivalu, bo umówmy się, zdobycie betonu nie jest pierwszą rzeczą, którą robicie na survivalu, no. Także resetujemy nasz licznik i robimy obok domek z drewna. Osobiście zakochałem się w drewnie świerkowym, więc będziemy również robić wszystko z drewna świerkowego. Myślę, że wykorzystamy sobie okorowany pień do tego, on tutaj będzie dobrze pasował i musimy zrobić jakąś podstawę. Mam nawet całkiem ciekawy pomysł. Zobaczcie, jeden, dwa, trzy, cztery bloki. Tu będą kolejne cztery, albo może kratkę dalej. O, w tym miejscu będą kolejne cztery. Teraz zrobimy sobie daszek, taki mały, co prawda, w sensie na razie robimy taki szkielet tego domku, nic więcej, więc daszku tu póki co nie ma. I po postawieniu szesnastu bloków mamy już dwa filary, które sobie teraz połączymy, dodając jeszcze cztery bloki, więc mamy tych bloków już dwadzieścia, jedna piąta za nami. No widzicie, jak to szybko mija, no. Jak tu budować coś ambitnego? No nie ma czasu, nie ma miejsca i w ogóle nie ma bloków i tyle. To co, bierzemy sobie teraz świerkowe deski i wypełnimy to wszystko tutaj w środku. Oczywiście drzwi, drzwiami się potem zajmiemy, tak samo jak oknami. Póki co chciałbym ogarnąć tylko i wyłącznie ściany. Tu będzie ścianka, tu będzie ścianka, no i tu będzie taka ścianka, no tutaj nie będzie żadnego, tu będzie płasko, ale nie mam innej opcji. Jeśli chciałbym, żeby w środku było jakiekolwiek miejsce, a nie tylko jeden na jeden w sumie. No i tych bloków wykorzystaliśmy teraz całkiem sporo w sumie. To ma wysokość trzech kratek i na jednej warstwie jest tych bloków jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście razy trzy.
Czyli trzydzieści sześć, czyli pięćdziesiąt sześć bloków za nami, ale mamy przynajmniej już podstawę tego domku. Zrobię teraz podobny trik jak wcześniej, czyli wezmę sobie, czemu znowu pada, no o co chodzi? Wezmę sobie brzozowe drzwi i zamienię dwa bloki na jedne drzwi, więc usuwamy jeden bloczek i dzięki tej magicznej sztuczce mamy do wykorzystania jeszcze trzydzieści pięć bloków. Ale na razie nie będę z tego korzystał, ponieważ wymienię sobie te bloczki na szyby, a tutaj też zaszalejemy, proszę bardzo, i zrobię sobie daszek, bo dach to w sumie całkiem spoko by był. Zastanawiam się, czy nie wykorzystać cennych szesnastu bloków, żeby podwyższyć to jedną kratkę i to chyba będzie dobry pomysł, więc dodajemy szesnaście bloków do naszych pięćdziesięciu pięciu i mamy już ile w sumie? siedemdziesiąt jeden. No już się robi coraz gorzej, ale damy radę, spokojnie, jeszcze trochę bloków mamy do wykorzystania. To mi jakoś tak dziwnie wygląda i nie wiem, czy nie wsparłbym tego na jakichś podporkach, na przykład płocie brzozowym. Hop, hop i hop. O nie, tam, tam źle to postawiłem, kurde bele. Hop, hop i hop. Tu są trzy, tu będą kolejne trzy, czyli dodajemy sześć. I w sumie powiedziałbym, że to jest gotowe, ale przydałoby się to jakoś przedekorować jeszcze, więc zróbmy coś z tą pustą ścianą, tą płaską właściwie ścianą, którą tutaj mamy. Choćby dodajmy tu jakieś roślinki, czemu nie? Weźmy sobie świerkowe liście, weźmy sobie blok trawy i weźmy sobie świerkową klapę. Tu będzie jedna, tu będzie druga, tu będą świerkowe liście i okryjemy to wszystko klapą. Ale to wcale nie znaczy, że nasz domek jest klapą, po prostu tutaj stawiamy klapy i tyle. No i voila, wykorzystaliśmy łącznie osiemdziesiąt dziewięć bloków. Jeszcze możemy wykorzystać jedenaście, więc w sumie czemu by nie dodać tutaj tych klap, jeszcze sześciu. I nadal mamy pięć bloków do wykorzystania, więc weźmy sobie też świerkowe liście i po prostu postawmy je tutaj, tutaj. E, tutaj się nie zmienia, czyli mamy teraz osiemdziesiąt, e, dziewięćdziesiąt siedem, e, może jeszcze tu i tu i tu. No dobra, chyba tyle i mamy sto bloków. Szkoda, żeby nie wystarczyło tutaj do końca. Mimo wszystko domek prezentuje się mega fajnie, naprawdę. No i co najważniejsze, możecie zbudować go na survivalu, ponieważ to żaden problem zdobyć świerkowe pnie, czy tam świerkowe drzewka. Drzewka, jakie drzewka? E, chodzi mi o, chodzi mi o deski, chociaż problem może być z liśćmi, ponieważ liście, no faktycznie do liści potrzebujecie mimo wszystko żelaza, żeby je wydobyć, ale myślę, że dacie radę. Więc proszę bardzo, to są propozycje moich dwóch domków, które da się zbudować tylko z wykorzystaniem stu bloków. Myślę, że wyszły całkiem fajnie. Oba są różne, mimo że mają po podobną podstawę, chociaż nie, no oba są kompletnie różne. Tak się prezentują. W środku w tym mamy jeszcze ile miejsca? Mamy cztery kratki, trochę mniej niż tam, więc jednak wybrałbym tamten, ten bardziej nowoczesny, ale umówmy się, no ten, ten jest też bardziej kosztowny. Kurde, robię to kompletnie na spontanie i nie wiedziałem, że jestem w stanie zbudować takie fajne domki tylko i wyłącznie ze stoma blokami. Jestem pod mega wrażeniem. Mam nadzieję, że wam też się podobały. Jeśli chcecie więcej wyzwań, piszcie w komentarzach, co chcielibyście jeszcze zobaczyć, czy mają być to domki na przykład z tysiąca bloków. Zaszalejmy, czemu nie? Tylko już widzę, jak będę to musiał montować i dodawać liczenie do tysiąca. Nie, to szczerze mówiąc wolałbym nie. Ale jeśli chcecie, to możemy ogarnąć, więc posłuchajcie. Dziękuję wam mega serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, pamiętajcie o łapeczce w górę, komentarzu oraz subskrypcji. No i w tej deszczowej atmosferze mam nadzieję, że się widzimy jutro. Tyle chciałem powiedzieć. Więc wbijajcie na mój kanał prywatny, wbijajcie na mojego Instagrama, mi się już nie chce po raz setny tego deszczu wyłączać, więc po prostu pa pa, do jutra!